Jak wygląda szkolenie teoretyczne?
Cały dzień szkolenia teoretycznego odbywa się ze mną. Jest to wszystko na zasadzie materiałów, skryptów, które franczyzobiorca też oczywiście otrzymuje. Ja przedstawiam wszystkie aspekty związane z prowadzeniem biznesu, zatrudnianiem pracowników, tak naprawdę też i obsługi gastronomicznej, wszystko. Dlatego jest to cały dzień. Są to materiały, które są wydrukowane. Dodatkowo franczyzobiorca otrzymuje od nas już zabindowane, zalaminowane. Dodatkowo są to też dostępy oczywiście do Dropboxa, ale też bardzo ważne, informuję nowych franczyzobiorców, pomagam im wręcz zakładać na przykład QR-kody, generować linki różnego rodzaju do wizytówek, żeby było to dla niego jak najbardziej czytelne, jasne i usprawnione.
No dobra, a jak wygląda szkolenie praktyczne?
Więc na szkolenia praktyczne zapraszamy naszych franczyzobiorców na naszą przyczepę AM AM Kebab. Jest obecnie ona u jednego z naszych franczyzobiorców, jednak już niedługo, mogę się oczywiście pochwalić, będzie to nasza prywatna przyczepa szkoleniowa, na którą będziemy zapraszać na 2 dni pełne na szkolenia. Będziemy uczyć się obsługi wszystkich urządzeń na przyczepie, będziemy uczyć się produkcji wszystkich potraw z menu, ale też oczywiście bardzo ważne obsługi tego klienta, który do nas będzie przychodził. Są to bardzo istotne elementy już na praktyce, na które naciskamy.